Harley-Davidson Tour 2025. Pierwszy raz jestem na takiej imprezie. Nie jest to mój świat, nie jest to moja bajka. Jeszcze, może kiedyś. Znajomy podesłał mi, że można zapisać się na jazdy próbne tutaj. No i czemu z tego nie skorzystać? Jako motocyklista przejechać się takim sprzętem. Jestem zapisany na 13, czyli za 20 minut na jazdę próbną Sportsterem S. Sportster S. Szczerze mówiąc, wiele mi... Nie znam się totalnie na modelach właśnie Harley'ów i tak dalej, tylko bardzo, bardzo z grubsza. No ale same mocne maszyny, same duże silniki głośne. Także do tej pory tylko jednym takim mocnym motocyklem znajomego jechałem, Indianem, czyli konkurencją. No a teraz pierwszy raz będę miał możliwość przejechania się takim sprzętem. Będą to takie jazdy w grupie, 45 minut jazda grupą za przewodnikiem. Myślałem, że indywidualne, ale to nie. No i rozumiem wszystko. To widać sporo maszyn, z 20 maszyn jakby naraz będzie jeździło. Do tej pory jeździłem na średniej wielkości motocyklu, w porównaniu z Harley'ami to małym nawet, Honda CB500X, czyli 500 pojemności, a tutaj to wiadomo, litr to raczej 1200-300 średnia pojemność tych motocykli. Nie mam doświadczenia jeszcze w ogóle. No, ale zapowiada się fajna rzecz. Chciałem po prostu to nagrać. Od zawsze chciałem prowadzić jakiegoś vloga i no powiedzmy, bez żadnych planów. Po prostu stwierdziłem, dobra, wezmę kamerę i się nagram i dziela. Może coś z tego będzie pozytywnego. Postaram się też nagrać całą jazdę i podzielę się wrażeniami.
No nieźle. O kurde. To jest taka... Czuć, że to jest bestia, nie? Jest małe, zwłaszcza w porównaniu z tym tosterem.
Jak? Wygodnie?
Wygodnie, no takie kompaktowe, nie? No.
Ty, kumpel ma, kupił. Mówi, że ma z przodu i z tyłu tylko 6 cm skoku zawieszenia.
Serio?
No.
Czytałem, że jest regulowany w jakiś sposób, wiesz?
Tak, ale to jest tylko twardo miękko. No.
Twardo, miękko. To ciekawe. No muszę właśnie zobaczyć.
Ale daje radę.
No na pewno, nie?
I tu się...
To też chciałem, ale wysokie na mój wzrost na pewno, nie?
Ale powiem ci, zupełnie, znaczy my latamy Evo i Twinkamami, nie? I sporciakami.
Tak jest.
To zupełnie inny piec, zupełnie co innego. Powiem ci, kurwa, ten plastik to wszystko jakoś mnie tak nie przemawia, no.
Plastik. No tak.
Ale fajny pomysł jest.
Tak. No, czy w inną stronę poszli. Ale lusterko. A tym jutro będę jechał. Tylko niebieskim. Tutaj jest przewodnik. Tu jest piwko. I zaraz zaczynamy jazdę. No, jest ciekawie. Jest ciekawie. Wszystkie modele Harley'a. Chciałbym coś więcej o nich powiedzieć, <laughs> ale jestem ignorantem, więc się nie wypowiadam na ten moment. No, czuć, że jest moc, nie? To nie brzmi tak jakoś nie wiadomo jak. Dobra, ruszamy. Nie wiem, jaka jest zasada, po prostu poczekam na swoją kolej. O, chyba tym jutro właśnie będę jechał. Nóżki do przodu. <laughs> Ale jazda, nie? Ja w ogóle nie mam doświadczenia w ogóle w takiej jeździe grupowej. Ale jazda. Fajnie skręca. To jest pierwsze wrażenie, że jest zwrotne. Dobra, zamknę szybkę, bo od razu jedziemy zbyt szybko.
Spoko. Światło. O, o, o! O kurna. To idzie trochę. <laughs> A ja odkręciłem manetkę do jakiejś 1/3.
No to było coś ewidentnie. Też taki toskerowaty jest, nie? No nieźle, nie? To było coś, to było grube. Piękny jest ten motocykl z tej strony. Z tyłu wygląda naprawdę świetnie. Ta lampa trochę mi nie pasuje z przodu, ale z tyłu ekstra, nie? Ten laczek jest taki eksponowany. No i w ogóle to jest na pasie. Nie wiem, bo nie miałem świadomości, dobry jestem, nie? Że to było na pasie, a nie na łańcuchu. Więc pierwszy raz w życiu jechałem właśnie motocyklem na pasie napędowym. No i co powiem, faktycznie nie było słychać łańcucha. A z przodu dwie duże, jedna w ogóle tarcza. Ty, i wcale nie taka duża. Okej, to jak na jedną tarczę, to dobrze hamowało. To jestem zdziwiony. O, panowie pompują mój motor. Fajna taka ręczna pompa. No fajnie, jestem zadowolony.
Ogarnięte. Miałem fajną konwersację z panem tutaj zagranicznym, nie wiem skąd, jakie ma pochodzenie, ale mówił 100 razy lepiej po angielsku niż ja. <laughs> Musiałem znowu się trochę przełamywać, ale fajnie przełamywałem się, żeby właśnie pogadać troszkę, troszkę bardziej, nie? Coś się dowiedzieć. No i już wiem, że to nie jest w Bydgoszczy co roku, tylko to, kurde, tam w Czechach chyba było, w Niemczech, w różnych miejscach, co roku gdzieś indziej. To wydarzenie duże. Harley. Ja nawet nie potrafię tego wypowiedzieć, nie? Dobrze. Harley-Davidson Experience Tour 2025. Najlepsze jest to, że zapisałem się na kolejne dwie jazdy, nie? Powiedziałem gościowi, kurde, że czuję się trochę illegal, nie? <laughs> Że jadę za free, cztery jazdy próbne takim motocyklem, nie? Ale wiecie, to nie jest tak, że jakby jest full miejsc, wszyscy się pchają i coś. Naprawdę są wolne miejsca. Naprawdę są wolne. Za 2 godziny mam jazdę próbną. Też jakimś chopperem w ogóle, nie? Bo po prostu był dostępny. Nikt tego nie bierze, ludzie nie są dostępne motocykle i tyle. Rozmawiałem z jakimiś fajnymi gostkami z Mazur. Mówili, że wczoraj, a ta impreza wczoraj się zaczęła, że w ogóle 5 motocykli wyjeżdżało na 20, nie? No to missed opportunity. O, a tutaj widzę mój, właśnie za 2 godziny jadę tym sprzętem. Więc tylko na obiad do domu i wracam tutaj. Jutro przejadę się Pan Ameryką wersją special z adaptacyjnym zawieszeniem, które samo automatycznie obniża się. Z takim Niemcem gadałem i on mówił, że to po prostu wie, jaki ja mam wzrost, nie? Ja się pytam, jak? Jak? Skąd to wie, jaki ja mam wzrost i gdzieś dostosuje się, siema jakaś, chyba. Ty. Ale no super, nie? Adaptacyjne zawieszenie, które obniża się samo w wolnych manewrach, to jest to, czego potrzebuję, nie? Wsiadłem sobie na tą Pan Amerykę i dostaję, dosięgam, także spoko. Będzie to do zrobienia. No ekstra. Super, takie rozpoczęcie sezonu. No, żeby dobrze się tylko skończyło, żebym jakiegoś sprzęta nie zgruzował. Ale ekstra. I ogólnie, no co? Wracam do domu, zjem coś i wracam tutaj. Czas.